Anka gotuje. Gotuj i ty.
Witajcie! Dzisiaj chciałabym Wam zaproponować przepis wyjątkowy, bo przepis ze starego zeszytu mojego dziadka, który w czasie wojny został wywieziony do Niemiec i tam każdą wolną chwilę spędzał na zapisywaniu ciekawych receptur. Będzie to przepis na faworki. Co będziemy potrzebować? Przede wszystkim trzy jajka, dwie kostki smalcu, jedną łyżkę śmietany, trzy łyżeczki spirytusu, czubatą łyżkę cukru pudru i mąkę. Według przepisu tej mąki ma być tyle, ile wchłonie ciasto. Na początek na małym gazie roztapiam smalec. Rozdzielam żółtka od białek. Do żółtek dorzucam cukier puder i dobrze mieszam. Następnie dodaję śmietanę i ponownie mieszam. No i jeszcze spirytus. Jedno białko ubijam na sztywną pianę i dodaję do masy żółtkowej i teraz już delikatnie mieszam łyżką. Pozostała mąka. Stopniowo ją dodaję i najpierw mieszam łyżką, a potem już wyrabiam ręką na gładkie ciasto. I gotowe. Ciasto już mamy i teraz pora na wybicie naszego ciasta. Przez trzy do pięciu minut energicznie uderzam w nie wałkiem, tak aby pozbyć się wszystkich pęcherzyków powietrza. Dzielę ciasto na cztery części i każdą cieniutko rozwałkowuję. Tak cienko, aby ciasto było wręcz przezroczyste. No i teraz za pomocą radełka wycinam paseczki. Po środku każdego paseczka robię nacięcie i jeden koniec faworka przekładam przez to nacięcie po środku.
Faworki kładę na gorący smalec i po chwili, dosłownie po dziesięciu do dwudziestu sekundach maks, przewracam je na drugą stronę, a następnie wykładam na talerz wyłożony papierowym ręcznikiem, tak aby pozbyć się nadmiaru tłuszczu. Kiedy faworki lekko przestygną, posypuję je cukrem pudrem. I gotowe, moi drodzy. Naprawdę faworki wychodzą przepyszne i chrupiące. Zapraszam Was na mój blog anka gotuje kropka p l. No i oczywiście gorąco zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Mocno Was pozdrawiam i życzę smacznego.